Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w karcie dnia na środę 2 grudnia i już wyciągam, losuję. Co my tutaj mamy? Dzisiaj tak. A co? A kto nam zabroni? Ósemka buław. I karta Lenormand. Też w ten sposób. A co? Kto nam zabroni? Rybki. I karta a nie pierwsza. A co? A kto nam zabroni? I teraz mamy tak. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Powinniście dobrze widzieć. Może zamienię to o, w ten sposób i w ten sposób. Kochani, ósemka buław. Na pewno duży ruch. Na pewno sporo będzie się jutrzejszego dnia działo. To Merkury w Strzelcu, czyli informacje, czyli takie coś szybkiego. Ciągle będzie się coś działo, ciągle będziecie tutaj w takiej dynamicznej atmosferze jutrzejszego dnia. Tutaj mamy pandę i mamy jakąś dziewczynę, która sobie jedzie na tej pandzie. W tej talii ja myślę, że tutaj nie ma jakiegoś takiego ruchu. Przecież pandy są raczej powolne, prawda? Pandy są raczej powolne. I bardziej bym się tu skłaniała, że jako karta rada to ta karta mogłaby powiedzieć, żeby unikać intensywności jutro, nie? Żeby unikać intensywności. Tak jakby chciała nam powiedzieć, nie spiesz się z podjęciem decyzji, nie spiesz się, bo pośpiech nie jest wskazany. Ale tak czy inaczej, coś już zostanie wprawione w ruch. To jest przepływ energii, która popycha nas do przodu, popycha nas do działania, napędza nas z każdej strony, zwroty akcji tutaj oczywiście myślę o pozytywnych zwrotach akcji. Więc taki dzień, w której w pracy może być bardzo duża ilość informacji, zamówień, korespondencji, takiego troszkę chaosu, nie? Coś się będzie działo, ruch będzie tutaj z każdej strony, no, ale i też dla osób, które pracują z ludźmi, czyli na przykład pracują w sklepach, może być tutaj dużo klientów podczas jutrzejszego dnia.
W każdym razie to jest taki intensywny, intensywny dzień będzie. I teraz tak, karta ryb to karta mówiąca między innymi też o przepływie pieniędzy. Z jednej strony pieniądze przychodzą, z drugiej nam odchodzą, uciekają, nie? Ale to jest dobra karta, kochani, to jest bardzo dobra karta właśnie dla interesów. Ona dobrze wróży tutaj interesom, wszystkim takim przepływom gotówki, czy też różnym wpływom na konto i wypływom z konta. Więc tutaj tak może być różnie, nie? Zależy, co kto na dany dzień sobie tam zaplanował. W każdym razie karta ryb też mówi o przepływie energii, o ruchu, o szybkości, bo przecież ryby są bardzo szybkie, ale i też o śliskich sprawach często mówi, nie? Jak to ryba, ryba jest taka śliska, więc tutaj może mówić nam o śliskich sprawach. Przynajmniej ja tak widzę kartę ryb. Tutaj mamy, kochani, kryształowy turmalin. <clears throat> Kryształowy turmalin. I teraz ta karta mówi tak. Twoja energia płynie tam, gdzie kieruje się Twoja uwaga. Jeśli skupimy się na tym, żeby jutro coś tam osiągnąć, tak? Coś tam załatwić, coś tam zrobić, to tam największa ilość energii będzie naszej szła. A w związku z tym, że ten dzień będzie taki intensywny, to warto zainspirować się tą kartą, nie? Żeby się właśnie skupiać na tym, co jest tutaj dla nas ważne. Tak, co jest dla nas, co dla Was jest ważne, tak? Co jutro będziecie mieli do załatwienia, co jutro będziecie mieli do pokonania, jakie tutaj wyzwania mogą też między innymi przed Wami stać, bo w ósemce buław wyzwania może być takie, wyzwaniami mogą być takie na przykład szybkie reakcje na pewne zdarzenia, nie? Jakieś takie też zmuszenie się do działania, nie? Że tutaj, jeżeli nawet czegoś nie chcę, to muszę się do tego zmusić, nie? Żeby to pokonać, żeby stawić temu czoła, nie? Tutaj akurat tak bym to, kochani, widziała. I teraz tak, jaką mamy, ojej, przepraszam Was, muszę tutaj sobie poszukać, wibracje dnia, a no tak, 2.12.2020 i powiem Wam tak, że dzień będzie sprzyjający dla sytuacji, w których trzeba być łagodnym dla siebie. Może w ogóle łagodności jutro dla siebie, dla innych. Tutaj polecam też wsłuchiwanie się w głos swojego serca, swojej intuicji, swoich podszeptów, świadomości, podświadomości. Wiecie, tu trzeba to wszystko połączyć. Bardzo dobry dzień na to, żeby rozmawiać samemu ze sobą.
Gdzieś tak głęboko. Zadawać sobie pytania, odpowiadać sobie na nie. Popracować ze sobą po prostu. Dzień sprzyja też zrozumieniu problemów innych ludzi, zrozumieniu ich intencji, ich przesłań, wiecie. Sprzyja też rozwijaniu umiejętności czekania i bycia cierpliwym, nie? No i poszerzaniu swojej wewnętrznej wiedzy, tak jak mówiłam, można tutaj ze sobą samemu po prostu w głębi duszy porozmawiać. W trudnościach, kochani, jutrzejszego dnia mogą być takie sytuacje, takie reakcje jak brak cierpliwości, nie? Gdzie tutaj rzeczywiście energia może nas pchać do przodu i zabraknie nam tej cierpliwości, zabraknie nam też równowagi w pewnym stopniu, nie? No będziemy szaleńczy dzień mieli. Może tutaj też, kochani, być tak, że nasze nastroje zmienne spowodują zakłócenie naszego wewnętrznego spokoju. Może też być tak, że będziemy dużo jutro wydawać pieniędzy, nawet tych, których jeszcze nie zarobiliśmy. I tu zwróćcie uwagę, bo tutaj też jest karta ryb, nie? Więc na to też trzeba zwrócić uwagę. I może też jutro dzień być trudny pod względem tego, że nie będzie nam się chciało. On nie będzie sprzyjający dla aktywności, on będzie sprzyjający dla bierności i spoczywaniu na laurach, po prostu. Ale tutaj ósemka buław pcha nas do przodu, nie? Więc ten dzień może być taki, wiecie, taki, w którym będziemy sami pokonywać siebie i swoją jakby niemoc, nie? Nie, czy niechęć też. Jeśli chodzi o, kochani, jak pokonać, tak? Jak stawić temu czoła, tym trudnościom, to przez podejmowanie rozważnych decyzji, przez ruszenie, po prostu zrobienie tego kroku w przód, tak? I zmuszenie się do aktywności, poprzez odpowiedzialność i umiejętne ponoszenie konsekwencji, czyli taką umiejętność ponoszenia konsekwencji, bardziej bym tak powiedziała, zdanie sobie sprawy z tego, jakie mogą być konsekwencje mojego danego kroku i uświadomienie sobie ich, nie? Ale i też wzięcie odpowiedzialności w razie wykonania tego kroku. Kochani, negocjacje wszelkiego rodzaju też jutro będą mogły nam pomóc w rozwiązaniu tych trudności, nie? Jeśli na przykład przyjdzie nam stawić czoła jakiejś sprawie, w której trudno będzie zachować równowagę. Przede wszystkim sprawie, może rozmową nawet, nie? Takim z innymi, przy których poczujemy się nierównoważni, nie? Tak z brakiem jakiejś takiej harmonii, nie? I tutaj trzeba będzie coś wynegocjować też od innych, nie? Trzeźwe i rzeczowe podejście do swoich działań, do swoich zachowań. Porady sądowe też tutaj mogą nam pomóc w rozwiązaniu naszych trudnych spraw, nie? I tolerancja, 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 jak najbardziej. I pamiętajcie, tam gdzie kierujecie, tam gdzie płynie wasza energia, to ona płynie właśnie do tego, że do tej rzeczy, na której koncentrujecie swoją uwagę, nie? O tym, na to zwróćcie uwagę. Jeżeli to będą pieniądze, to będziecie jutro pod wpływem właśnie takiej energii pieniądza, nie? Obrotu, przepływu. Więc tutaj takie historie mogą się oczywiście zadziać. Kochani, z mojej strony to byłoby wszystko. Gadam już 10 minut. Życzę Wam wspaniałej środy, aktywnej i jak najbardziej odpowiadającej Waszym wyobrażeniom. Do zobaczenia. Pa, pa.